Cześć, witam na kanale Ninja Trading. Dzisiaj pokażę taką sytuację, która jest oparta na poziomie wsparcia i oporu, tak? Jest ona zrozumiała dla początkujących. Także poproszę o subskrypcję kanału i zostawienie komentarza, jeżeli to wideo się podoba. To po prostu tworzymy transakcję sto dolarów G B P U S D i zobaczcie, dlaczego niżej i co to jest za taka strategia, którą można powtórzyć i zarobić na tym. Zobaczcie, naprawdę mamy tutaj tendencję wzrostową, tak, wskaźnik R S I pokazuje tendencję wzrostową i na wykresie też mamy tendencję wzrostową. Zobaczcie, mamy świecie zielone, tak, że cena poruszy się w górę i mamy trend wzrostowy. Ale co dalej? Dalej zobaczcie, że wcześniej, tak, cena była już taka, tutaj była tendencja wzrostowa, mamy trend wzrostowy, ale na wskaźniku R S I już cena zmieni swój kierunek i zacznie spadać, tak? To znaczy, że już nie ma tej siły, która musi być na, na wykresie. Dalej na tym poziomie zwróćmy uwagę na świecie, tak? Jakie są świecie? Świecie są takie z małym, z małym ciałem, tak? Ale z dużym, z dużymi tymi cieniami, tak? Oznacza, że naprawdę tam jest taka niepełność, tak? I zaczyna się odwrócenie tendencji. Dlaczego? Bo tutaj mamy poziom, który tu ten, tu, tu, te, ten ruch, ten trend wzrostowy tutaj utrzyma, tak? I dalej będziemy czekać korekcję, bo zobaczcie, na wskaźniku R S I już mamy ruch w górę, tak? I cena znajduje się na poziomie oporu i ten, ten poziom oporu będzie wpływać na cenę. Zobaczcie, gdzie było wcześniej ten, ten poziom, tak? Mamy trzydziestominutową ramę czasową i zwróćcie uwagę, tutaj też mamy już wykupienie na wskaźniku R S I, tutaj mamy poziom oporu i już mamy świecie czerwony, tak? I pokazuje, że te, ten trend wzrostowy już traci siły, tak? I nie, mo-, nie może kontynuować dalej wzrost, tak? Bo już zobaczcie, mamy tutaj świecie czerwone, tak? Który pokazują, że mamy miejsce odwrócenie tendencji, bo mamy tutaj trend wzrostowy, ale mamy po-, poziom oporu, który będzie odwracać ceny. I zobaczcie, na przykład mamy odwrócenie, ale zawsze musimy pamiętać, że może być takie, że cena wchodzi w ten poziom oporu, ale do końca jeszcze nie odwróciło się, tak? Nastąpi korekta. Na przykład teraz mamy taką korekcję, która pokazuje, że cena dalej próbuje iść w górę, tak? Ale te byki pchają cenę w górę, ale miedwiedzi nie dają wypchać, tak? Oznacza ta niepełność, kto będą, to będzie dominować, tak? Lub byki, lub miedwiedzi. I ta sytuacja jest tej korekcji. I kiedy już znamy, że naprawdę jest cena wykupiona na przykład, to będzie, jest, będzie zmiana trendu i będzie trend spadkowy, tak? Także poczekamy z zamknięcia transakcji i zobaczymy. Zawsze musicie pamiętać, że na, na tych poziomach, na, na tych strefach wsparcia i oporu zawsze jest taka zmienność i, du, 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 i nie, nie do końca jest zrozumiałe, czy będzie odwrócenie, czy nie. Dlatego używamy inne wskaźniki, tak, takie jak R S I na przykład, żeby zobaczyć te wykupienie lub wyprzedanie. Dlatego jest konieczne korzystanie z wskaźników, lub na przykład wskaźnika R S I, tak, I zobaczcie, tak, jeszcze trochę została zamknięta w plusie, wszystko w porządku, tak, i na tym poziomie cena odwróciła się i już zaczyna iść w trendzie spadkowym, tak. I teraz poproszę chwilkę uwagi, chciałbym poprosić się do dołączenia do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group. Prowadzimy tutaj dwie sesje handlowe dzienne, tak, jedną o czternaście godzin na przykład i jedną o osiemnaście godzin, tak. Daję jeden sygnał za sesję, także masz dwa sygnały dzienne na przykład jak tutaj. To link będzie w opisie k temu filmiku, żeby chcieć dołączyć się, to poproszę przejść po linku i dołączyć się do grupy. I jeszcze chciałem pokazać robota handlowego. Prowadzi on analizę techniczną na różnych parach walutowych i na różnych ramach czasowych, tak? Możesz wybierać dowolne pary walutowe, jakie chcesz i dalej ramy czasowe też, jakie chcesz i prowadzić analizę. Dalej robot wydaje wnioski, tak? Na przykład wejście w dół i wejście w dół. Oznacza, że jest taka tendencja spadkowa na wykresie i możesz sprawdzać na TradingView i otworzyć transakcję w dół, tak? Także link będzie na robota w opisie k filmiku, tam będzie krótka instrukcja, jak ją otrzymać. Możesz przejść po tej instrukcji, wszystko zrobić i otrzymać tego bota. Dobrze, zobaczcie, jeszcze raz pokażę, dlaczego cena odwróciła się na tym poziomie. To jest bardzo ważne rozumienie tych poziomów, bo naprawdę na poziomach wsparcia lub to oporu zawsze musi być jakaś, jeżeli nie ma takiej siły trendu, bo nie było, trend nie jest silny, bo wskaźnik R S I pokazuje, że trend nie jest silny, dlatego zmienia, nie jest taki, nie idzie w górę, a z, z, tak zmienia swój kierunek i zaczyna się spadek. Zobaczcie na wskaźniku R S I. Od tego poziomu na przykład było wyprzedanie, tak, ale dalej cena nie, nie poszła niżej, był trend wzrostowy i tylko na tym poziomie wykupienie zaczął się trend wzrostowy, tak, i cena, cena poruszy w dół dalej. Od tego poziomu wsparcia, gdzie był, było rozpoczęcie trendu, cena poszła w górę i do poziomu oporu i od poziomu oporu już zmieni swój kierunek. Bardzo ważnym jest sprawdzanie na różnych ramach czasowych, tak, tej, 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 jak, jak poruszy cena, bo jeżeli nie sprawdzimy na innych ramach czasowych, to to jest złe i tylko na ramach trzydzieści minutowych, na jednej godziny można zobaczyć trend. Dobrze, zobaczcie, mamy tutaj nową parę walutową, tak, otworzymy transakcję, szukamy parę walutową na Pocket Option, zawsze sprawdzamy, ile procentów wypłaty ona ma, tak, tutaj teraz mamy mały procent wypłaty, nie, nie, nie będzie handlować tej pary walutowej, zmienimy parę walutową, ale była tak na wykresie sytuacja była e, dobra do otwarcia transakcji, ale jeżeli jest mały procent, to lepiej nie ryzykować, tak, i otworzyć inny, inne transakcje na tej parze walutowej, gdzie jest dobry procent wypłaty, bo jeżeli procent wypłaty jest mały, to lepiej nie handlować, żeby nie, nie stracić pieniędzy, kiedy mamy mały procent wypłaty, bo to jest duże ryzyko, ale procent wypłaty jest mały, to lepiej nie ryzykować. Dobra, to zmienimy parę walutową, mam tutaj A U D U S D i otworzymy transakcję na tej parze walutowej, tak, poszukamy na Pocket Option, jaki procent wypłaty ma i zobaczcie, A U D U S D osiemdziesiąt dwa procent, osiemdziesiąt trzy procent wypłaty, dobrze.
dwieście dolarów niżej trzy minuty. Dlaczego? Zobaczcie. Sprawdzimy na różnych ramach czasowych, tak, jaka jest sytuacja na wykresie. Zobaczcie, na trzydziestominutowym wykresie można zobaczyć, że cena doszła do poziomu oporu, tak, i teraz znajduje się na poziomie oporu. Zobaczcie, gdzie ten jest poziom. Poziom oporu jest tutaj, tak. Cena teraz znajduje się na tym poziomie, który po przybiciu stał poziom oporu, tak. Zobaczcie, że wcześniej on był, poziom ten był przybity. W tym momencie, tak, była taka świeca czerwona, był nowy poziom oporu. I teraz znajduje się na tym poziomie i czekamy odwrócenie od tego momentu. Zobaczcie, że na wskaźniku R S I pokazuje wzrost, tak jak w pierwszej transakcji, tak, ale naprawdę już traci siły i pokazuje odwrócenie już na tym poziomie. Także będziemy czekać, że od tego poziomu oporu będzie odwrócenie w dół, tak. Naprawdę, zawsze musimy pamiętać, że jeżeli sprawdzimy na innych ramach czasowych, tak, kiedy mamy, e, mamy różne ramy czasowe i na tych ramach czasowych możemy zobaczyć, że naprawdę jest cena wyprzedana lub wykupiona. Teraz bo zobaczymy, że cena naprawdę ma, jest wykupiona, tak, bo znajduje się w poziomie wyżej siedemdziesiąt na wskaźniku R S I i znajduje się na poziomie oporu, tak, na tej strefie oporu, która będzie odwracać ceny w dół, tak. Także otworzymy transakcję, czekamy, kiedy zamknie się, tak, mamy transakcję A U D U S D i zawsze musicie pamiętać, że naprawdę tylko dobra wiedza w tradingu daje swój, tak, da, da swój zysk w, od, od, od handlu. Jeżeli musicie dużo nauczyć się, jeżeli nie, nie, nie ma dużo wiedzy, to i będą duże straty, tak? Także e, poproszę o subskrypcję kanału i oglądanie dużo filmików moich, bo to, ta wszystki handel jest oparty na praktyce i jeżeli chcecie znać, jak handlować i jak, jak, jak to poziom odszukać, to trzeba zobaczyć wszystkie filmiki, jakie mam na kanale, tak? Już znamy, że rynek jest cykliczny, tak? I to, co było wcześniej na wykresie, może powtarzać się w przyszłości, tak? Także zawsze, jeżeli jest taka sytuacja podobna, której, która sytuacja, sytuacja teraz mamy, tak? Ona może być jeszcze wiele razy być na wykresie, tak? Bo naprawdę wszystko, co się dzieje na wykresie, jest takie przewidywalne, ale musi dobrze analizować, bo naprawdę na dużo błędów staje się, kiedy mamy poziom oporu na przykład, ale mamy duży trend, tak? I kiedy mamy duży trend, wydaje się, że naprawdę cena dochodzi do poziomu oporu i teraz będzie odwrócenie. Ale nie, tak nie zawsze działa, bo musimy zwracać uwagę na wskaźnik R S I. Jeżeli już na wskaźniku R S I zaczyna się spadek, tak, i cena zaczyna się ruch w dół, to wtedy możemy roz-, mówić, że naprawdę trend już jest skończony i straci siłę. Ale jeżeli wskaźnik R S I pokazuje wzrost i na wskaźniku i na wykresie mamy wzrost, ale cena znajduje się na poziom oporu, to jest duży procent, że cena będzie przybita i ten poziom będzie kontynuować trend wzrostowy i ten poziom nie będzie wpływać na cenę. Dobrze, zobaczcie, zamyka się w plusie, w ostatniej chwili, tak, zamyka się w plusie, mamy plusa.
I naprawdę, naprawdę zobaczcie, że mamy taki, taką sytuację, że cena odwróciła się na tym poziomie, poziomie oporu, tak, bo wszystko, wszystkie wskaźniki pokazują tak, że naprawdę będzie odwrócenie, ale jeżeli zobaczyć na jednogodzinnym wykresie, tak, to mamy, mamy początek trendu, trendu wzrostowego, tak, to o, co, o czym mówiłem wcześniej, że zawsze musicie sprawdzać różne ramy czasowe. I kiedy na innych ramach czasowych pokazuje wzrost, tak, to w takich krótkich transakcjach będziemy mieć zysk, ale w dużych transakcjach może być strata. Także musicie zawsze rozumieć, jak, jaką transakcję możemy otworzyć. Jeśli transakcja będzie tam trzy pięć minut, tak, to możemy szukać te momenty odwrócenia lub korekcji na tych poziomach. Jeżeli powyżej, to musicie zauważać, jaki jest trend, tak, na wykresie. Też dobrze.